Pani radna Liśkiewicz, proszę.
Szanowni Państwo, ja mam pytanie odnośnie odwodnienia miasta, ale też odwodnienia ulicy Jana Pawła w Sokółce, która jest jedną z ważniejszych arterii naszego miasta, ale zarazem jej wizytówką. Powiat sokólski zlecił w formie zaprojektuj i wybuduj realizację tej inwestycji, czyli przebudowę tej ulicy wraz z nowoczesną infrastrukturą, między innymi właśnie z chodnikami, ścieżkami rowerowymi, czy też parkingami. Jest to ogromna szansa na poprawę stanu technicznego tej ulicy, jak i wizerunku całej Sokółki. Wiem, że były prowadzone jakieś rozmowy telefoniczne z gminą i mam informację, iż gmina reprezentowana przez pana burmistrza odmawia podłączenia projektowanej kanalizacji deszczowej do istniejącej już sieci gminnej, tłumacząc się złym stanem technicznym tej infrastruktury. Jest to postawa całkowicie niezrozumiała, tym bardziej, że obecnie woda, która spływa po tej ulicy, jest odprowadzana właśnie poprzez te kratki ściekowe, które tam istnieją, jak też przez ten naturalny spływ powierzchniowy. Gmina w żaden sposób nie uczestniczy finansowo w realizacji tej inwestycji, w żaden. Choć to właściwie mieszkańcy Sokółki będą korzystać, tak? Bo tutaj my dzielimy na drogi gminne, powiatowe, ale tak naprawdę to wszystko jest dla naszych mieszkańców. Mało tego, stanowisko gminy w tej sprawie nie tylko utrudnia realizację tego projektu, ale też świadczy o braku jakiejkolwiek odpowiedzialności za wygląd i funkcjonowanie miasta. Jeżeli dla gminy nie zależy na tym, żeby tą ulicę zrobić, na którą mieszkańcy tak bardzo długo czekają. Powiat stara się wprowadzać jakieś zmiany, które realnie poprawią jakość życia mieszkańców, a gmina zamiast współpracować stawia kolejne przeszkody. W związku z powyższym przygotowałam się, żeby mieć po prostu, żeby mi nic nie wypadło z głowy. Także chyba to nie jest problem, że ktoś ma coś zapisanego na kartce. W związku z powyższym mam trzy pytania. Pierwsze, czy gmina jest w stanie określić, jaką ilość wód opadowych może przyjąć obecnie istniejąca sieć kanalizacyjna, aby chociaż częściowo umożliwić realizację tego projektu? Pytanie drugie, i tak krótką odpowiedź bym prosiła. Pytanie drugie, dlaczego od lat nic nie robimy z poprawą stanu technicznego gminnej kanalizacji deszczowej, no skoro ta kanalizacja jest w tak złym stanie? I pytanie trzecie, to nie w tym miejscu, panie radny, chcemy zrobić. W projekcie jest, trzeba było zapoznać się z materiałami, panie radny. I trzecie, czy naprawdę gmina uważa, że taka postawa polegająca na wiecznym utrudnianiu działań innych instytucji jest właściwa i służy mieszkańcom gminy Sokółka? Uważam, że w sytuacji, w której gmina nie wnosi żadnego wkładu finansowego w tę inwestycję, wykazanie choć odrobinę dobrej woli i umożliwienie odprowadzenia wód opadowych to jest minimum, jakie może zrobić gmina dla mieszkańców Sokółki.
Liczę, że Państwo podejmiecie konkretne działania, które będą świadczyły o odpowiedzialnym podejściu do rozwoju miasta, a nie dalszym utrudnianiu jego modernizacji. To jest, tak jak pewnie Państwo powiecie, to jest jakby droga powiatowa, tak. Obecnie te wody spływają tą drogą do tej kanalizacji deszczowej, którą Państwo macie. Więc proszę, bardzo apeluję tutaj jako radna, jako mieszkanka Sokółki, proszę nie utrudniajcie tej realizacji tej inwestycji, bo jest szansa, żeby wreszcie tą ulicę Jana Pawła zrobić. Tam mieszka bardzo dużo ludzi, to jest naprawdę obecnie jedno takie centrum też Sokółki, tak? Pięknie tam się wszystko zmienia. Więc pozwólmy, żeby ta inwestycja przebiegła. Pozyskane są środki finansowe. Praktycznie 100% środków finansowych jest pozyskanych. Apeluję, żebyście po prostu podjęli naprawdę odpowiedzialną decyzję i pozwolili podłączyć się do istniejącej kanalizacji, bo już to funkcjonuje tak przecież. I tam nie ma tego zalewania, czyli obecnie ona działa. Jeżeli nie zrealizujemy tej inwestycji, ta woda dalej będzie spływać, tak? Panie burmistrzu, kilkakrotnie już apelowałam o tym, żeby naprawdę współpracować, że tylko współpraca. Na poprzedniej sesji to samo. Tutaj powiat nie prosi państwa ani złotówki. Chce tylko się podpiąć pod kanalizację, która już pod sieć, która w tym momencie funkcjonuje. I jest ta ulica podpięta, więc o nic więcej nie prosimy. I to tylko dobra wola gminy, to tylko wasza dobra wola, od waszej dobrej woli zależy, czy ta inwestycja zostanie zrealizowana i mieszkańcy będą mogli cieszyć się z nowej ulicy, chodników, parkingów, ścieżki rowerowej. To nie są środki, które bierzemy z podatków mieszkańców, tak? Środki pozyskane, tylko trzeba zrealizować tę inwestycję i bardzo bym prosiła tutaj, myślę, że wszyscy radni się z tym zgodzą, żeby nie utrudniać realizacji tej inwestycji, pozwolić, żeby to funkcjonowało dalej tak, jak funkcjonuje. Podpiąć się pod istniejącą, bo w tym momencie tak ta ulica funkcjonuje. Dziękuję.
Dziękuję. Pan burmistrz Stefanowicz, tak?
No ja, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Pani Radna, stawiam o takiej niezręcznej sytuacji, ponieważ jesteśmy w procedurze. Generalnie organ wypowiada się, wydając decyzję. Jeżeli się organ wypowiada przed wydaniem decyzji, zajęciem stanowiska, no to jest niezgodne z zasadami. No niemniej jednak, skoro pyta pani radna,
Ja tylko apeluję, żeby ta decyzja była pozytywna.
to ja może kilka...
Bardzo bym chciała, żeby ta decyzja była pozytywna, bo to jest dla naszych mieszkańców.
Proszę dać skończyć panu burmistrzowi.
Pan tu nie mieszka, ale my tu mieszkamy i chcemy mieć nową ulicę. Proszę nie utrudniać, tylko o to proszę.
Pani wspomniała bardzo słusznie o współpracy. Ja już nie będę wracał, tylko wspomnę o współpracy, o sprowadzaniu wód na ulicy Targowej, 3 skrzyżowania i decyzji na drogę dojazdową przed naszym PSZOK-iem, co uważam za decyzję ZRID, no, niespotykaną, dziwną, że starostwo wydało decyzję ZRID na odcinek drogi, zajęło pas naszej drogi wzdłuż o szerokości 4 metrów, gdzie w wyniku ZRID-u nie powstaje żadna jezdnia, tylko jest prowadzony kanał deszczowy. Także pan starosta zna różne sposoby, projektanci pewnie podpowiadają. W 2017 złożyliśmy, burmistrz Sokółki złożył projekt przebudowy odwodnienia, złożył projekt porozumienia ze starostwem. Do dnia dzisiejszego oczywiście nie uzyskaliśmy odpowiedzi, a z informacji przed wyborami przekazanymi przez pana burmistrza Juchnika przedstawiciele starosty w ostatniej chwili zerwali rozmowy na ten temat. Wracając do ulicy Jana Pawła, proszę zwrócić uwagę, że ulica Jana Pawła jest główną ulicą, od której kanały deszczowe o stosunkowo niewielkiej średnicy. Nie ma z nami w tej chwili autora opracowania, ale o ile pamiętam, tam są...
Przepraszam, mogę odpowiedzieć na to pytanie, jeżeli pani pozwoli?
To
Wie pan, pan działa na zlecenie gminy, to trudno mi powiedzieć, bo to nie będzie obiektywna ocena.
Proszę bardzo.
W tym
Pani radna, znaczy ja może, ja po prostu może przy...
momencie ta deszczówka tak funkcjonuje. Nic nie jest zalewane, tak funkcjonuje. Nie wiem, państwo chcecie, żeby powiat nie realizował tej
Nie, nie. Jeżeli mogę. Tak.
Proszę pan burmistrz.
inwestycji, niech zostanie tak, jak jest, prawda?
Jeżeli mogę.
Proszę
I niech ta woda dalej
Pani radna,
panie burmistrzu.
spływa.
Proszę panie burmistrzu.
proszę o chwilę cierpliwości, za chwilę pani otrzyma odpowiedź. Po pierwsze, nie ma pani racji twierdząc, że nie są zalewane posesje w okolicach ulicy Jana Pawła II.
No dlatego, że wasza deszczówka tak, nic nie zrobiliście w tym kierunku.
Więc informuję panią, ale proszę mi nie przerwać, bardzo proszę, więc informuję panią, że są zalewane. Po ostatnich opadach w okresie letnim rozmawiałem z pracownikami urzędu, którzy tam mieszkają, którzy zabezpieczali się przed wlaniem wody do piwnic workami z piaskiem, a więc jest tam problem. Zaraz poproszę pana Jakuba Borowskiego o przedstawienie sytuacji hydrologicznej w tym miejscu. Jest to skomplikowany problem. Oczywiście ja trzymam kciuki za pana starostę. Mam nadzieję, że dobrze zaprojektuje. Ja też, bo wiem, że pan starosta na ostatniej sesji Rady Powiatu apelował do mnie, więc ja do pana starosty zaapeluję. Niech pan nie apeluje do mnie, niech pan po prostu zleci dobrym projektantom wykonanie projektu tak, żebyśmy mogli pozytywnie odpowiedzieć na ten wniosek. Jeżeli będzie dobry projekt, jeżeli będzie spełniał warunki, które nie spowodują zalewanie tego osiedla, to wtedy my z wielką przyjemnością i z radością odpowiemy pozytywnie. Ale poproszę jeszcze pana Jakuba Bobrowskiego.
To ja tylko ad vocem odpowiem panu. Przykro mi jest, że burmistrz Sokółki, który reprezentuje miasto Sokółka i swoich mieszkańców, nie dba o jego dobro. Że pan taką anielskim głosem powiada, a jednak ma pan w sobie takie zacięcie, że będzie na złość, a na złość, a nie dam wam.
Dla
Nawet państwo nie dokończyli, nie przekazaliście projektu tej kanalizacji deszczowej, nawet na prośbę nie przekazaliście, więc targowej. Więc to jest naprawdę straszne, że pan jako burmistrz Sokółki z uśmiechem na twarzy życzy sukcesu panu staroście, nie patrząc na dobro mieszkańców, a będzie pan apelował, jaka Sokółka jest piękna, jak jest pięknie wszędzie, wszystkie są ulice świetnie wyremontowane, a mamy Jana Pawła znowu zostawić w takim stanie, jakim jest?
Proszę, panie burmistrzu, odpowiedź.
Pani radna, przed chwilą pani mnie obraziła, mówiąc, że ja nie dbam o dobro mieszkańców, więc ja sobie wypraszam takie stwierdzenia z pani strony. Dbam o dobro mieszkańców i dlatego, że dbam o to dobro mieszkańców, to dbam o mieszkańców, którzy mieszkają właśnie na tych ulicach, w tych ulicach w okolicy Jana Pawła II. Pani nie zna tego terenu.
I dlatego nie zrobi...
Proszę nie przerywać panu burmistrzowi. Jeszcze raz apeluję.
Pan nie da zgody na podłączenie.
Proszę nie przerywać panu burmistrzowi.
Dziękuję.
My mówimy o tym, jakie zagrożenia sobą niesie, czy też może nieść taka realizacja. Nie mówimy, że ta droga nie jest, ta ulica nie jest potrzebna, bo ja jeszcze raz, może i z uśmiechem, może z anielskim, jak sobie pani życzy, niech pani mnie odbiera. Tak, życzę wykonania tej ulicy, natomiast chciałbym, żeby ta ulica, wykonanie tej ulicy również brała pod uwagę dobro gminy i dobro mieszkańców gminy. Nie tylko pana starosty, który powie, to ja jestem ten dobry, ulicę zrobiłem, a wy się martwcie wodą, która później spłynie i zaleje posesję. Tak to nie będzie działało, droga pani, więc ja wolałbym, tak już kończąc, przepraszam bardzo, kończąc, wolałbym, żeby pan starosta na mnie się zrzymał, aniżeli mieszkańcy, którym zaleje posesję. I teraz bardzo proszę, ale już pani mówiła, że pani nie jest w...
Nie odpowiedział pan na pytanie. Nie, ja czekam na odpowiedzi na pytania cały czas, panie burmistrzu. Na trzy pytania czekam, nie mam
Na niektóre pytania, wie pani co?
Proszę nie
jeszcze na żadne.
Wie pani co?
przeszkadzać panu burmistrzowi.
Na niektóre pytania czasami warto nie odpowiadać, bo one są tak zadane, że czasami warto na nie nie odpowiedzieć. Ja poproszę pana Jakuba Bobrowskiego, żeby odpowiedział na to pierwsze pytanie dotyczące wody, bo ono jest istotne. Te pozostałe są nieistotne, nawet nie warte, żebym zajął się odpowiedzią dla pani.
Dziękuję, proszę.
Pani radna, dzisiaj jestem tu hobbystycznie, nie wiąże mnie żadna umowa z urzędem na chwilę obecną. Tak, mam czas, mogę przyjechać i wytłumaczyć, dlaczego prace, które wykonywał zespół 10 inżynierów, polegający na kompleksowym policzeniu deszczówki w mieście, mają sens i się bronią matematycznie. To pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, odpowiadając na pani pytanie. Dzisiaj już rozmawialiśmy o sytuacji, w której inwestycje odwrócone są do góry nogami. Problemem jest to, że Jana Pawła, ciążąca do kanałów, w których chce być podłączona w okolicy ulicy Kryńskiej, jeśli dobrze pamiętam, bo to jest kolektor, do którego ma być podłączona ta inwestycja, on jest w tej chwili obciążony w 100%. I na dzisiaj mieści się to jeszcze i nie wylewa, nikogo nie zalewa, ale podłączenie wody z odcinka, który będzie powyżej, spowoduje, że za chwilę cały ciąg będzie ciążył w taki sposób, że wszystkie studnie po drodze do samego ujścia w kanale Sokółka zostaną zalane razem z mieszkańcami i z tym wszystkim, co jest. Problemem nie jest to, że miasto nie chce podłączyć, tylko miasto nie bardzo ma do czego to podłączyć, tak? I teraz chodzi generalnie o to, że tak jak Państwo dzisiaj rozmawialiśmy o tym, że inwestycje trzeba planować od początku do końca. Jeżeli inwestycja jest na końcu, może nie na końcu, jest druga, że tak powiem, po kolei, tak? No to jakby ciężko jest oczekiwać, że woda, nie wiem, poproszona ładnie zmieści się do kanału, który się tam po prostu nie ma prawa zmieścić. Przy takich zgrubnych obliczeniach, nawet nie wchodząc w detale, to jest podstawa projektowania inżynierskiego, jeżeli mamy 700-metrowy odcinek spływu, który jest w tej chwili w ulicy Jana Pawła, to licząc, że zamkniemy to za chwilę krawężnikami i spadnie tam 1 centymetr deszczu, tak, na tej całej powierzchni, to oznacza, że do kolektora będzie musiało wpłynąć 42 metry sześcienne wody. 42 metry sześcienne wody do kanału, który się po prostu fizycznie nie zmieści w czasie spływu z górki i tak dalej. Żeby zrobić coś takiego, trzeba przebudować kolektor poniżej ulicy Kryńskiej. To jest jedyna możliwość, żeby przyjąć te wody w sposób sensowny. Dalsze wloty tak samo powodują zalanie osiedla, które jest na południe od ulicy, na południe, od południowego zachodu, wschodu, zachodu, przepraszam. Południowy zachód od ulicy Jana Pawła też zostanie zalany kolektorami wpustowymi ze względu na to, że kolektory były projektowane na fizyczne ulice, które tam są poniżej, a nie na odwodnienie całej ulicy Jana Pawła. To już jakby są zaszłości, o których ja nie będę wnikał, dlaczego tak jest, ale technicznie rzecz biorąc, te rury się nie rozciągną. One fizycznie nie przyjmą więcej wody. W tej chwili to jest maks, co tam może się zmieścić. To jest odpowiedź na to pytanie.
Dziękuję bardzo. Widzę, że się świetnie pan przygotował, bo na komisji słyszałam, jak zadał pan pytanie, czy teraz mam mówić o ulicy Jana Pawła, a pan burmistrz powiedział, nie, nie teraz.
Dziękuję. Pan burmistrz Stefanowicz, proszę. Pan burmistrz Stefanowicz, proszę.
Dziękuję. Widzę, że jest pan świetnie przygotowany. Dziękuję.
Panie radna.